Razem Raźniej to projekt współfinansowany z funduszy europejskich realizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wartość tego projektu realizowanego w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego to ponad trzy miliony siedemset tysięcy złotych. W jego ramach zostały zakupione i w pełni wyposażone dwa dwupokojowe mieszkania dla pełnoletnich wychowanków opuszczających rodziny zastępcze oraz placówki opiekuńczo-wychowawcze.
Mamy sytuację taką, że y, duża liczba dzieciaczków naszych, która opuszcza pie- różnego rodzaju formy pieczy zastępczej, po prostu nie ma gdzie wrócić. Oni się chcą dalo, dalej uczyć, są pełnoletni, czyli mogą funkcjonować, ale nie mają gdzie zamieszkać. No nie każdy pójdzie na studia, żeby mieć miejsce w akademiku. Gro tej młodzieży zostaje u nas, więc część mieszka u babć, u cioć, część wraca do tych rodziców biologicznych, chociaż nie zawsze powinna tam wrócić, ale są też takie przypadki, że w ogóle nie mają gdzie wrócić. Są to zakupione dwa mieszkania, każde z nich to jest o powierzchni czterdzieści, prawie czterdzieści dziewięć metrów, czyli dwa pokoje z kuchnią i łazienką. Jedno takie mieszkanie jest na osiedlu Pułanki, drugie jest na osiedlu Stawki. Jedno mieszkanie przeznaczone jest łącznie dla czterech chłopców, no mężczyzn młodych, drugie dla czterech młodych pełnoletnich dziewcząt. Ponieważ nie chcieliśmy już przedłużać dalej, więc nie robiliśmy żadnych uroczystych otwarć, bo nie o to chodzi w tym wszystkim, tylko chodzi o to, żeby tym dzieciakom pomóc. Więc te mieszkania zostały zakupione, zostały wyremontowane w ramach oczywiście wszystko środków unijnych, bez żadnej złotówki dołożonej z naszego budżetu. Dodatkowo zostały wyposażone, umeblowane, począwszy od łyżki, skończywszy na meblach i wszystkim innym. Dodatkowo przez okres do zakończenia projektu, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wszelkie koszty eksploatacyjne, czyli czynsze, energia, wszystkie pozostałe media są opłacane w ramach projektu unijnego, czyli nie obciążają w żaden sposób naszych wychowanków. Oni mają tylko z tych mieszkań w bardzo kulturalny sposób korzystać, mają się dalej uczyć, bo to jest główny warunek. Oni muszą kontynuować naukę.
Mieszkania zaczęły spełniać swoje zadanie w zeszłym tygodniu, kiedy pojawili się w nich pierwsi lokatorzy.
W tym mieszkaniu dla dziewcząt w tej chwili przebywa trzy pełnoletnie wychowanki, które się kształcą. W drugim mieszkaniu na ten moment przebywa dwóch chłopców, czyli młodych mężczyzn, ale mamy też kolejne zgłoszenia, tylko oczywiście cała procedura wywiadów, umów, bo to się wszystko odbywa w oparciu o umowę cywilnoprawną zawieraną z tymi osobami. Yy, także oni już tam mieszkają.
Dla młodzieży przebywającej w mieszkaniach zaplanowano również szereg treningów, które pomogą młodym ludziom w procesie usamodzielniania się i wejścia w dorosłe życie.
Oprócz tego, że tam będą mieszkać, to jeszcze no, ktoś ich musi w to dorosłe życie powolutku wprowadzać. Więc każde takie mieszkanie ma przydzielonego takiego opiekuna mieszkania. Jest to, są to pracownicy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, którzy jakby mają nadzór, pieczę. Wiadomo, że nie będziemy na zasadzie policji, że my tam będziemy ciągle meldować się i sprawdzać, co robią i jak robią. Ale no, kontrola jakaś musi być. Dodatkowo ci wychowankowie będą mieć różnego rodzaju treningi, a więc treningi kulinarne, prowadzenie gospodarstwa domowego, higieny, no wszystkiego, wszystkiego to, co się przydaje, żeby wejść w dorosłe życie. Ponadto jeszcze dla tych wychowanków, którzy tam będą zamieszkiwać, mamy, kiedy, żeby w okresie pobytu tam mieli możliwość każdy korzystać z laptopa, z podłączenia do internetu, czyli de facto wszystko mają stworzone tak, żeby tylko się uczyć i wyrosnąć, jak to ja mówię, na przyzwoitych, porządnych obywateli.
Wychowankowie pieczy zastępczej mogą także liczyć na wsparcie finansowe podczas kontynuowania nauki.
Wychowankowie w czasie, kiedy się uczą, to obojętnie, czy są w tym mieszkaniu, czy też y, usamodzielnili się i wrócili do rodzin biologicznych, oni otrzymują tak zwaną pomoc finansową od nas. Ona może być udzielana do dwudziestego piątego roku życia, ale warunkiem jest kontynuowanie nauki. Dodatkowo również w ramach projektu my tam zakupujemy im środki chemiczne, y, jakieś drobne treningi kulinarne, czyli też produkty do tego. Także wspólna pomoc nasza i te pieniążki, które oni dostają co miesiąc, na pewno pozwoli im na to, żeby mogli przetrwać i, i mieszkać. Natomiast w tym czasie tego roku, kiedy będą tam zamieszkiwać, na pewno będą czynione starania, żeby oni może dostali na przykład mieszkania z zasobów gminy, bo to są nasi mieszkańcy z terenu naszego powiatu, z terenu naszego miasta właściwie. No ale maksimum mogą tam zamieszkiwać rok. Takie są przepisy. Natomiast po zakończeniu projektu, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, one się tylko zmienią nazwą, będą to tak zwane mieszkania chronione dla pełnoletnich wychowanków pieczy zastępczej.
W niedzielę dwudziestego czwartego maja po godzinie siódmej rano w Wólce Trzemeckiej koło Bałtowa zginął trzydziestosiedmioletni pasażer B M W. Jak wynika ze wstępnych ustaleń policji, kierujący tym pojazdem na prostym odcinku drogi z nieustalonych przyczyn stracił panowanie nad samochodem, wypadł z drogi i uderzył prawą stroną auta w drzewo. Skutki tego wypadku były tragiczne. Jedna osoba zginęła, a dwie, w tym kierujący pojazdem, zostały ranne. Okazało się, że kierujący autem miał półtora promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Takie zachowanie okazało się prostą drogą do tragedii, bo jadący autem zostali ranni, a nawet stracili życie.
Na ulicy Sienkiewicza zasypano nieczynne już pomieszczenia osiedlowej kotłowni, które mogły też w przeszłości służyć jako schron.
Kiedyś były lokalne źródła ciepła i one wymagały po prostu kotłowni. Wtedy jak się budowało, to wiadomo, to były lata pięćdziesiąte, gdzieś tam w podtekście ta zimna wojna była, więc każdy tego typu obiekt no, z przeznaczeniem potencjalnym mógł być wykorzystany do takiego sytuacji. Ale to, że akurat te stropy były takie mocne, to nic dziwnego, ponieważ no, na tych stropach tutaj był składowany węgiel, prawda? On przez otwory był wrzucany do dolnych pomieszczeń, gdzie stały kotły i te kotły zasilały. Zasilały w ciepłą wodę osiedle. Natomiast no, w naszym mieście praktycznie chyba jest tylko jeden sensu stricto bunkier jako taki, jako schron, coś takiego z czasów, prawda, tych, tych działań potencjalnie wojennych z tych starych czasów. Natomiast bardzo dużo miejsc jest tak, gdzie były przygotowywane miejsca takie, miejsca ukrycia dla mieszkańców. I tutaj też niedaleko stąd, bo pięćdziesiąt metrów praktycznie jest taki kompleks takich, takiej, takiego miejsca, gdzie no, w czasie tej domniemanej wojny mogli się schronić czy część mieszkańców takiego naszego miasta. Te rozwiązania konstrukcyjne, o których tuśmy mówili, były bardzo często stosowane i praktycznie no, na terenie huty na przykład, jak ktoś pamięta stary zakład, budynek technologicznego pod sobą miał piwnice, które były odpowiednio wyposażone i można było tam no, ludzi czy kadrę, która wtedy była w hucie, zabezpieczyć.
Stropy tych obiektów były w bardzo złym stanie technicznym, zagrażały więc ogólnemu bezpieczeństwu.
O tyle skomplikowana rzecz, że przy istniejącym osiedlu, przy funkcjonujących zakładach pracy obok, punktach usługowych w okolicy, bunkry o głębokości ponad trzy i pół metra, więc trzy i pół metra nawierzchni, trzy i pół metra wysypanego kruszywa, utwardzona na końcu nawierzchnia asfaltowa. Zmieni się to oblicze, przede wszystkim zapewnić, zapewnimy bezpieczeństwo, ponieważ stropy na tych obiektach były już na tyle w złym stanie technicznym, że zagrażały ewentualnemu bezpieczeństwu i chcieliśmy tu wyjść z inicjatywą uprzedzić i stąd taka decyzja. dwieście piętnaście tysięcy złotych to jest wartość tych prac.
Podziemne pomieszczenia po wypełnieniu kruszywem i zalaniu asfaltem będą stabilną podstawą dla lokalnego parkingu.
To był główny ciąg komunikacyjny, tu sporo samochodów parkowało, ale też poruszały się pojazdy o dużej masie dopuszczalnej, więc stanowiło to zagrożenie, ponieważ w przypadku zawalenia się tego stropu no, mogło dojść do poważnej katastrofy. Mamy przykłady w innych miastach, w innych państwach takich katastrof. Chcieliśmy to zabezpieczyć, stąd wybraliśmy całkowicie. Takie prace zostały wykonane przy ulicy Rosłońskiego już. Chcę podziękować wspólnocie przy Rosłońskiego dzięki dobrej współpracy. Mamy w kolejności zaplanowane przy ulicy Starokunowskiej, więc jeszcze takich kilka miejsc przed nami i chcemy to robić sukcesywnie. Tutaj udało się to szybko, sprawnie. Jak widzę po ilości samochodów parkujących, widzę, że coraz więcej tych miejsc jest potrzebnych, bo Samochodów nam przybywa, a tych miejsc jest ograniczona liczba.
Zakończenie prac przy budowie tego parkingu przewidziano na koniec maja.
Komisja do Spraw Nagłych Polskiego Związku Piłki Nożnej na wniosek prezesa P Z P N-u Zbigniewa Bońka postanowiła, że zarówno Motor Lublin, jak i Hutnik Kraków będą uczestniczyć w rozgrywkach drugiej ligi w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tym samym naprawiono decyzję Lubelskiego Związku, który wyraźnie faworyzował Motor Lublin. Przyjęte rozwiązanie powinno zadowolić wszystkich zainteresowanych, w tym również kluby, które będą rywalizowały w przyszłym roku o awans. Kibice mają nadzieję, że do walki włączy się również K S Z O. Pomimo przedwczesnego zakończenia ligi działacze rozpoczęli wzmacnianie drużyny. Roczny kontrakt z ostrowieckim klubem podpisał dwudziestoletni napastnik Bartosz Szydłowski. Jest on wychowankiem Juventy Starachowice, a ostatnio występował w Starze Starachowice. Działacze K S Z O liczą również na pozyskanie dodatkowych środków z gminy Ostrowiec. Dotychczasowe przetargi były unieważniane. Jak podkreśla wiceprezes klubu Maciej Kozicki, pomimo że klub nie uczestniczy w rozgrywkach, to funkcjonuje normalnie. Odbywają się treningi i pierwszej drużyny, i grup młodzieżowych.
W tym momencie na, na dniach następuje kolejny już trzeci termin składania tych dokumentów dotacyjnych, natomiast no, wszystko wskazuje na to, że, że tym razem uda się to rozstrzygnąć, bo, bo mówię, odblokowywane są już stadiony, odblokowywane są powoli hale sportowe, także, także myślę, że nie będzie przeszkód i nie ma przeszkód już w tym momencie, żeby, żeby ten konkurs móc ogłosić i, i rozstrzygnąć. My i tak ponosimy koszty, to, to my i tak pewne rzeczy, które w tej dotacji ujęliśmy i, i, i takie ponosimy, także no mówię, tutaj, tutaj jest kwestia, no, no wiadomo, no, no zagrożenia epidemicznego w kraju i, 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 że tak powiem, stanowiska urzędników, że, że w tym momencie no, nie możemy wykonywać swoich celów statutowych. Natomiast mówię, no, klub cały czas funkcjonuje, klub cały czas ponosi koszty chociażby utrzymania zawodników, chociażby utrzymania pracowników. No, no też sobie nie wyobrażamy, żeby, żeby nagle zamknąć na trzy miesiące cały interes, że, że tak powiem, i, i rozpocząć po, po okresie ustąpienia epidemii. Także, także my tutaj no, no zawsze wnioskowaliśmy i byliśmy za tym, żeby te, żeby te konkursy rozstrzygnąć jak najwcześniej, natomiast mówię, pewne, pewne przepisy, procedury no nie pozwoliły na to, no też jesteśmy w stanie to zrozumieć, ale mówię, no czekamy, że od czerwca te pieniążki wpłyną na y, konto klubowe.